Hyundai Kona, znowu na MotoOkiem. Tak, testowaliśmy już Hyundai Kona, ale przez to, że posiada aż tak dużą gamę silnikową, my możemy także pokazywać Wam różne edycje i różne silniki właśnie w tym samochodzie. A w tym tygodniu pokażemy Wam bardzo ciekawy samochód właśnie, czyli Konę elektryczną. No i co, moi drodzy, zanim przejdziemy do Kony elektrycznej, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału MotoOkiem. Naprawdę niesamowicie cieszymy się z tego, że aż tak mocno się rozwija ten kanał i przychodzi Was coraz więcej. No i co, jeśli jesteś nowym widzem, nie zapomnij dołączyć do subskrybentów kanału MotoOkiem, a my przechodzimy sobie już do tej elektrycznej Kony. No i oto jest, Kona elektryczna, troszeczkę różniąca się od tego, co żeśmy testowali dla Was w Konie hybrydowej. Tamta była z pakietem N-Line, ta jest w wersji Platinum i zmieniła się nie tylko oczywiście samym kolorem, ale także oczywiście samochód elektryczny wymaga także zmian, jeśli chodzi o całą płytę oraz także drobnych zmian, jeśli chodzi o technologię. I tak zostało też tutaj zrobione. Zmiany, jeśli chodzi o wersję elektryczną, to na pewno jest także różniący się pasek, czyli ta linia Seamless Horizon, która w Konie N-Line była oczywiście jednym ciągłym paskiem, a tutaj w wersji elektrycznej jest większe nawiązanie na przykład do linii modelowej zwanej Ioniq. I także pojawiły się tutaj te charakterystyczne piksele właśnie na środku. Kolorystyka, jeśli chodzi o ten samochód, jest to kolor Meta Blue, czyli bardzo ładny, taki delikatnie niebieski, nawet wpadający lekko w fiolet. Została zmieniona także dolna część zderzaka oraz zderzak jest bardziej zabudowany ze względu na to, że jest to samochód elektryczny i nie potrzebuje aż tak dużo chłodzenia, więc tutaj postanowiono oczywiście bardziej to zabudować. No i pojawiły się te charakterystyczne chromowane także kwadraciki, te piksele, które właśnie mają nawiązywać do tej linii modelowej Ioniqa. I charakterystycznym elementem dla Kony już od poprzedniej generacji jest także port ładowania ukryty właśnie na froncie samochodu, czyli mamy tutaj złącze CCS, ale do niego za chwilę sobie wrócimy, gdy będziemy opowiadać Wam o zasięgach oraz także o procesie ładowania. Co więcej w zmianach? A z tym nie ma za dużo. Długości są takie same, rozstaw osi jest także taki sam, ale zmiany są, jeśli na przykład chodzi o koła. Koła w tym przypadku są to 19-calowe koła przeznaczone tylko i wyłącznie właśnie do wersji Kona Electric. Dosyć mocno zabudowane, bo w końcu jest to samochód elektryczny. Tutaj walczymy o każdy kilometr, jeśli chodzi o zasięg. Macie polerowany rant oraz także ciemne wypełnienie w środku. Naprawdę dobrze wyglądają, ale w szczególności robią wrażenie właśnie podczas jazdy. A ważną zmianą, jeśli chodzi o Konę, na pewno jest także prześwit. Prześwit w tym samochodzie został zmniejszony ze względu na to, że jak możecie zobaczyć, prześwit po prostu zabiera nam bateria. 15,1 cm jest dostępne w Konie wersji elektrycznej, a w standardowej Konie macie 17 cm, co i tak nie jest zbytnio za dużym i rewelacyjnym wynikiem. No to niestety tutaj po prostu przez to, że bateria jest jednak osadzona niżej, dzięki czemu w środku podłoga nie jest podniesiona, tracimy niestety z walorów delikatnie terenowych. 15 cm to naprawdę nie jest szał. A z tyłu to nadal ta sama garbata Kona, czyli macie tutaj dosyć dużo blachy, oczywiście ta niewielka przeszklenie, jeśli chodzi o szybę. No i to, co najważniejsze, także widać tutaj te piksele, które są zatopione właśnie w tej linii Seamless Horizon na górze. W N-Line mieliście o wiele bardziej agresywny zderzak z układem wydechowym na końcu oraz delikatnym oczywiście splitterem. Tutaj nie ma praktycznie nic. Jest bardzo ładnie polakierowany do samego końca, a na dole pojawiły się oczywiście także delikatne światła tutaj zatopione w formie tych pikseli i dalsza część właśnie tego upodobniającego Konę do wersji właśnie w formie Ioniqa 5 czy Ioniqa 6. Jeśli chodzi o praktyczność, tutaj raczej nic się nie zmieniło. Nadal macie w standardzie otwieraną elektrycznie klapę, jeśli chodzi o wersję Kona Electric oraz naprawdę dużej pojemności bagażnik, w którym zmieści się naprawdę wszystko. 466 litrów pojemności to jest oczywiście jeden z największych wyników w całej klasie, więc oczywiście Kona jest naprawdę bardzo, bardzo praktycznym samochodem. Jedziemy dalej. Chodźcie, zobaczymy sobie co pod maską, bo tam jest umiejscowiony silnik elektryczny. Ze względu na to, że Kona jakby ma tak umiejscowiony silnik, to także napęd jest oczywiście tylko i wyłącznie na przednią oś. A czy nas tutaj coś zaskoczy? Zaskoczy nas oczywiście, bo zostało tutaj poprawione naprawdę sporo. Siłowniki na masce oraz także pojawił się tutaj schowek, którego w poprzedniej wersji nie było. I to mi się naprawdę bardzo mocno podoba, że tutaj właśnie Hyundai słucha swoich klientów. Sporej wielkości frunk się tutaj pojawił, okolice 20 litrów, gdzie możecie schować swoje kable do ładowania oraz ewentualnie jakieś drobnostki. To wszystko jest zabezpieczone tak, żeby tutaj woda się nie dostała, więc dzięki temu mamy takie dodatkowe miejsce na przechowywanie elementów. Są dwie wersje silnikowe razem z dwoma także pakietami akumulatorów i macie albo 156 koni lub 218 koni, z czego ta mniejsza wersja silnika nie jest zbytnio oferowana w Polsce i raczej importer skupia się na tym, żeby była sprzedawana właśnie ta mocniejsza wersja, czyli taka jak my mamy. 218 koni, 255 Nm momentu obrotowego z czystej elektryki, która naprawdę bardzo fajnie wyrywa, bo ten samochód przyspiesza do setki w okolice 8 sekund, co oczywiście udało się nam dla Was także sprawdzić.
Kona pod maską jest naprawdę bardzo fajnie poukładana. Tu wszystko jest na swoim miejscu i także jest to zrobione z tych elementów, które dosyć dobrze znamy, jeśli chodzi o ten koncern. I co ważne, jest tutaj także miejsce na dodatkową opcjonalną pompę ciepła. Za dopłatą 3000 zł możecie zrobić z tego samochodu naprawdę efektywny samochód elektryczny także w zimę, bo o wiele szybciej się także nagrzewa wnętrze i co ważne, także zużycia energii są na niższym poziomie, więc za to brawo Hyundai. Tu naprawdę jest wszystko tego, czego potrzeba w samochodzie elektrycznym. Czas na tylny rząd, a tutaj nie zmieniło się praktycznie nic. Nadal świetnie wykonany, nadal bardzo ergonomiczny i komfortowy także tylny rząd, ale o tym możecie więcej sobie usłyszeć w przypadku Kony N-Line, która jest także już dostępna na kanale. Ja nie będę Wam tu więcej opowiadał. Płaska podłoga i naprawdę jest tutaj świetnie, jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, czy także nad głową. A wnętrze rozpoczynamy od funkcji relaksu, która jest bardzo fajnym elementem i dostępnym tylko i wyłącznie w samochodach elektrycznych właśnie marki Hyundai. Fotele automatycznie są przystosowane za jednym kliknięciem do przystosowania się do czekania do ładowania tego samochodu na szybkich ładowarkach, dzięki czemu możecie się faktycznie właśnie zrelaksować. A zmian we wnętrzu praktycznie nie ma żadnych. To wnętrze żeście widzieli, ja Wam je opisywałem naprawdę dokładnie w przypadku czerwonej Kony N-Line, ale tutaj zostało tylko zmienione właśnie kolorystyka. Tam mieliśmy wersję ultrasportową, czyli mieliśmy alkantarę, dodatki czerwone, a tutaj w tym przypadku mamy bardzo, bardzo jasne, praktycznie białe wnętrze, chociaż Hyundai nazywa je szarym i także wykonane w pełni ze skórzanych materiałów, co naprawdę bardzo fajnie wygląda i te fotele i to wszystko jest naprawdę ergonomiczne, wygodne i co ważne także wentylowane oraz ogrzewane. I tyle z wnętrza, nie będę się tutaj powtarzał, zobaczcie sobie poprzedni materiał. No to czas opowiedzieć Wam także o baterii, o procesie ładowania i jak to wszystko wygląda. I zacznijmy sobie od tego, że na początek oczywiście sobie podłączę nasz samochód do tego, żeby on już oczywiście się także ładował. A jeśli chodzi o baterię, macie dwie wersje. 45 kW baterię, która jest mniejsza i faktycznie my testowaliśmy taką Konę w pierwszej generacji z takim małym akumulatorem, ale teraz bardziej producent twierdzi, że jednak wolałby sprzedawać te samochody z tą drugą baterią, taką jak my mamy w naszym przypadku. 65 kWh to jest naprawdę bardzo fajny wynik w takim samochodzie, bo najczęściej starcza od okolicy 380 km nawet do 450 km i to nie jest większy problem dla tego samochodu, żeby takie wyniki osiągać, bo zużycie energii także jest na niewielkim poziomie, bo w lato możecie spodziewać się nawet 16 kWh, a w ciągu zimy bliżej 20-21 kWh. Jeśli chodzi o takie już szybsze jazdy, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Jeśli chodzi o proces ładowania, najszybciej na stacjach oczywiście szybkiego ładowania możecie naładować Konę z mocą nawet do 100 kW co daje Wam okolice 40 minut do 80%, więc to jest całkiem, całkiem niezły wynik, chociaż jeszcze daleko do oczywiście wyniku tych topowych samochodów od Hyundai'a, czyli Ioniqa 5 czy Ioniqa 6. No i też jest także oczywiście ładowanie AC, czyli to, które będzie Was najczęściej interesować w Waszym garażu. Ale ten proces jest naprawdę także przyjemny. Ładowanie tego samochodu w Waszym garażu jest także świetnym elementem. 6,5 godziny maksymalnie od 0 do 100% możecie naładować Waszą Konę i korzystać z tego dosyć dużego zasięgu. Ale często zadajecie nam pytania pod tytułem, jak faktycznie ładować te samochody w Waszym garażu. No i tutaj przychodzi nasz partner odcinka, który dostarczył nam GreenCell Hubu, czyli bardzo fajną ładowarkę mobilną, która jest tak naprawdę wallboxem w Waszym garażu i służyła nam także przez dobry ponad miesiąc do ładowania naszych samochodów testowych. Bardzo dobry produkt, dzięki któremu możecie faktycznie ładować te samochody z mocą do 11 kW bez żadnego montowania na ścianach dodatkowych urządzeń, bez dodatkowej instalacji elektrycznej. Korzystacie tylko i wyłącznie z łącza siłowego 16-amperowego, którego macie w Waszym garażu najczęściej w nowym budownictwie. Podłączacie wtyczkę i z jednej, jak i z drugiej strony właśnie już macie ten inteligentny przewód zwany GreenCell Hubu. Polski produkt, który naprawdę bardzo mocno pozytywnie mnie zaskoczył ze względu na technologię, która jest w nim zastosowana. Macie wyświetlacz, na którym macie wszystko napisane, co się dzieje z waszym samochodem, jaką mocą się ładuje, ile czasu już to trwa oraz oczywiście macie także połączenie z internetem. Tak, w tym kablu jest zastosowana sieć GSM, dzięki czemu macie połączenie z waszym telefonem praktycznie cały czas. Macie wszystkie statystyki, koszty ładowania oraz także moc aktualną, którą możecie sobie cały czas sterować w zależności od zapotrzebowania waszego domu. Naprawdę ten kabel ułatwił nam życie, jeśli chodzi o ładowanie naszych testówek, które mieliśmy i uważam, że jest naprawdę warty polecenia. I to nie jest tylko reklama, tylko to jest naprawdę dobry produkt, który jest także sensowny cenowo. 2690 zł za ładowarkę, która jest mobilna. Możecie ją schować do bagażnika i pojechać na drugi koniec Polski. To produkt polski, zaprojektowany w Polsce z myślą właśnie technologiczną polską. I to mi się podoba i takie produkty chcemy wspierać. MotoOkiem polecam. No dobra, to czas na wrażenia z jazdy, jeśli chodzi o wersję elektryczną Kony. No i tak właśnie z tym samochodem jest, tak jak najczęściej ze wszystkimi elektrykami. Jest bardzo szybka, jest bardzo zwinna oraz jest troszeczkę inaczej zestrojona niż w przypadku na przykład standardowej Kony, choć zawieszenie naprawdę mocno się tutaj nie różni. Oczywiście jest tutaj to topowe zawieszenie, kolumnę MacPhersona z przodu oraz także oczywiście wielowahacz z tyłu, bo w końcu Kona elektryczna także jest dosyć ciężkim samochodem, bo jest prawie o 300 kg niestety cięższa i to jest niestety dosyć także czasem minimalnie wyczuwalne, w szczególności właśnie przy hamowaniu, które także następuje za pomocą systemu rekuperacji czy właśnie tradycyjnych hamulców. Ale czujecie delikatnie na pedale hamulca, że ten samochód jest troszeczkę cięższy niż w przypadku po prostu tradycyjnej Kony. Jednak te 250 gramów akumulatora jest tutaj dołożone, ale co ważne, ten ciężar jest także dołożony na najniższym możliwym poziomie, czyli środek ciężkości samochodu jest naprawdę nisko, dzięki czemu także większość ruchów na kierownicy oraz sama pewność tego samochodu jest naprawdę na świetnym poziomie. Tutaj Hyundai, jak to Hyundai, bardzo dobrze umie stroić swoje zawieszenia. Niestety to, co jest najbardziej irytujące, to są także oczywiście systemy bezpieczeństwa ISA. O nich już opowiadałem w przypadku Kony w N-Line. Tutaj niestety też także są, więc każde możliwe przekroczenie prędkości, czy także niepatrzenie na drogę kończy się komunikatami wszelakiego maści i to jest niestety denerwujące, ale niestety tak wyglądają dzisiejsze samochody. Kurde, z tymi systemami ISO, no nie, to już naprawdę czasem ciężko wytrzymać, jak wam pika naprawdę na każde możliwe ograniczenie, a w szczególności, że czasem potrafi się niestety pomylić lekko w tych ograniczeniach prędkości i wychodzą małe chocki klocki, jeśli chodzi o ten cały system inteligentnego bezpieczeństwa. No niestety, Unia Europejska i ich nowe zasady. Jeśli chodzi o zawieszenie, zawieszenie jest bardzo przyjemne i jędrne, jak w przypadku Hyundai'a. Bardzo dobrze wybiera nierówności te mniejsze oraz te większe, chociaż te mniejsze są niestety delikatnie wyczuwalne, też w szczególności przez koła, no bo jednak macie tutaj 19-calową felgę, która po prostu gdzieś potęguje delikatnie to wrażenie, ale samo zawieszenie jest naprawdę świetnie zestrojone. Ten układ kierowniczy także jest bardzo fajnie precyzyjny, to mi się podoba, ale w Hyundai'ach jest od ostatnich paru lat naprawdę to na bardzo wysokim poziomie. Macie także tryby jazdy od trybu normal po tryb snow oraz oczywiście tryb sport i w trybie sport czujecie, że po prostu kierownica jest delikatnie bardziej twardsza i to jest bardziej takie agresywne nastawienie, włącznie także z jednostką, jeśli chodzi o układ elektryczny. Naciskacie pedał przyspieszenia i samochód się katapultuje do przodu. Nie jest to może katapulta na poziomie, nie wiem, AMG 53 czy jakichś innych bardzo mocnych samochodów, ale 220 koni, które jest tutaj zamontowane z tego silnika elektrycznego, ma bardzo fajny spul i ma bardzo fajne odejście. Dlaczego mówię o takim odejściu? Bo elektrykami jeździ się najczęściej w mieście i tam, gdzie chcecie się wcisnąć na przykład w jakąś lukę, jeżdżąc pomiędzy pasami czy włączając się na pas ruchu, to robicie to dosłownie jednym naciśnięciem nogi i już macie, i już jesteście gotowi na odpowiedniej pozycji. Co ważne, także odpowiednio to jest rekuperowane przez oczywiście silnik elektryczny, kiedy odpuścicie nogę, że z pedału przyspieszenia samochód odpowiednio sobie także zwalnia, więc tutaj jazda ekonomiczna i wykręcanie naprawdę konkretnych wyników jest czymś codziennym, co mi się naprawdę także bardzo, bardzo podoba, bo Kona jest bardzo oszczędnym samochodem. Tak, w wersji elektrycznej pokazuje także doświadczenie Hyundai'a, które zdobyli na modelach takich jak Ioniq 5 czy Ioniq 6. 17,5 kWh to jest tak naprawdę wynik, który możecie zrobić bardzo często i bardzo szybko. W trasach autostradowych bardziej musicie tutaj mieć na okolice 21 do 22 kWh, bo jednak wyższe prędkości pokazują to, że to jest samochód typu crossover, jest delikatnie podniesiony i niestety po prostu to potęguje to wrażenie zużycia energii. Ale nie zmienia to faktu, że bateria naładowana na 100% nawet w temperaturach około 10 stopni pokazuje spokojnie 380 km, na jednym akumulatorze, co uważam za naprawdę świetny wynik, w szczególności jak macie używać tego w mieście czy nawet poza nim, to wystarczy Wam w zupełności. Co ważne, także wygłuszenie pozostało na bardzo dobrym poziomie. Oczywiście jest trochę lepiej wygłuszony ten samochód względem tradycyjnej wersji, bo jednak w elektryku słyszycie więcej tego, co się dzieje pod kołami, tym, co się dzieje tam w okolicach zawieszenia. To wszystko jest bardziej słyszalne, nawet głupi piasek na drodze. Ale tutaj jest naprawdę to świetnie wyciszone i Kona może tutaj pretendować do oczywiście króla, jeśli chodzi o właśnie taką ciszę, która jest tutaj w środku zastosowana, a nie ma tutaj podwójnie klejonych szyb. Kurczę, jak fajnie on się naprawdę napędza. To jest bardzo przyjemne, kiedy naciskacie pedał przyspieszenia, a on nagle odchodzi, ma ten moment obrotowy i to wystrzelenie z procy. To mi się zawsze podoba w samochodach z napędem elektrycznym, że jednak po prostu macie ten moment możliwości, macie możliwość wciśnięcia się w lukę, w którą praktycznie nikt się już nie wciśnie. I hamujemy. Ładnie rekuperacją, dohamowanie układem tradycyjnym i wejście ładnie w zakręt. Delikatna podsterowność nawet się pojawiła. I co ważne, progi zwalniające także są wybierane na odpowiednim poziomie, dzięki czemu po prostu nie macie efektu żadnej piłki ping-pongowej, tylko naprawdę pięknie, ładnie, przyjemnie są wybierane wszelakiego różnego rodzaju spowalniacze, czy także większe ubytki na naszych polskich drogach. Co ważne, Kona w wersji elektrycznej jest to najszybsza Kona, 218 koni, naciskacie, a on naprawdę bardzo fajnie, żwawo się także zbiera. Jeden zakręt, drugi zakręt. Czujecie, jak ten samochód jest bardzo dobrze zbalansowany, a także ten niski środek ciężkości robi tutaj swoją robotę dzięki po prostu temu, że ten samochód się także nie przechyla, jest bardzo pewny w prowadzeniu, a także po prostu jest taki jakoś ładnie ujednolicony także z kierowcą. I kto tu powiedział, że samochodem elektrycznym się nie da? Zobaczcie, jak jeździ Kona, a co dopiero jak będzie jeździł Hyundai Ioniq 5N, którego niedługo będziemy mieć w testach. I to, co możecie robić samochodem elektrycznym, a najczęściej Wam się nie udaje. Jakieś zawali droga, jakiś jeden samochód, który Was przeszkadza, naciskacie pedał przyspieszenia, wyprzedzacie, siup, manewr jest zakończony dosłownie po 3-4 sekundach, bo macie na tyle dużą elastyczność całego układu, całego silnika elektrycznego, że dla Was przyspieszenie od 50 do 80 na godzinę czy do 100 na godzinę nie stwarza żadnego problemu i robicie to nad wyraz po prostu sprawnie. I najlepsze jest to, że Kona nie ma żadnej zadyszki, nawet przy wyższych prędkościach. W końcu to silnik elektryczny. Znowu prędkości, znowu ISO. Co ważne, także warto wspomnieć oczywiście o systemach autonomicznych, czyli aktywnym tempomacie, który tutaj jest i działa naprawdę świetnie, bo działa to on już świetnie od Ioniqa 5, a on jest tutaj po prostu kopiowany do kolejnych, kolejnych samochodów. Działa to naprawdę wybornie. Trzymanie na pasie ruchu cały czas dosłownie czuwa po to, żebyście mogli dosłownie tą kierownicę sobie w większości czasu także nawet puścić. I to mi się bardzo podoba, że Hyundai pakuje do tego samochodu bardzo dużo technologii. Technologii, której nie limituje tylko na wyższe modele, ale także i nawet w takiej bardziej normalnej, przeciętnej Konie jest dostępne Wszystkie systemy, które możemy znać, czy to z Ioniqa 5, czy z Ioniqa 6, czy także właśnie z tych droższych modeli, które są takie bardziej flagowe. Po prostu jest tutaj napakowane wszystko technologią, a także i na przykład audio, które jest tu zastosowane, o którym już mówiłem Wam wcześniej, jest naprawdę bardzo, bardzo konkretnej jakości, aż zatrważające to, że w takim samochodzie może być tak przyjemne audio. No i tak oto wygląda jazda Hyundaiem Koną w wersji elektrycznej. Bardzo przyjemny, naprawdę ciekawy samochód, który w szczególności polecam osobom tym, które potrzebują wykorzystywać swój prąd z garażu, bo mają go na przykład za dużo. Takim samochodem będą codziennie się cieszyć z jazdy, bo po prostu będą jeździć za niskie koszty, a będą mieli także naprawdę fajny samochód. I co ważne, także żwawy samochód. No i tak oto, moi drodzy, wyglądają wrażenia z jazdy. Bardzo fajny, dynamiczny, dobrze zestrojony samochód elektryczny, ale nie dziwię się, bo bazuje na naprawdę świetnym samochodzie kompaktowym. Kona w wersji N-Line, w wersji hybrydowej czy benzynowej to są jedne z najlepszych samochodów kompaktowych, jakie są aktualnie dostępne. W tej formie oczywiście nowoczesnych crossoverów, za rozsądne także pieniądze. A dla kogo jest także Kona elektryczna? Elektryczna Kona jest przeznaczona dla osób, które jednak mają dużą nadprodukcję energii w domu, myślą o tym, żeby jeździć bezemisyjnie i wykorzystywać swój prąd, bo jest to dla nich na przykład tańsze rozwiązanie niż korzystanie na przykład z wersji hybrydowej czy z wersji benzynowej i to właśnie wtedy się sprawdza najlepiej ten samochód. Ceny, jeśli chodzi o tą wersję mocniejszą, którą faktycznie bardziej będziecie zainteresowani, bo raczej w takim samochodzie te 220 koni to jest naprawdę fajny wynik. To jest okolice od 183 tysięcy złotych, a nasz egzemplarz w wersji Platinum, czyli tej najwyższej ze wszystkimi tymi dodatkami, tym wnętrzem oraz oczywiście pompą ciepła, kosztuje 223 tysiące złotych. I uważam, że jak na samochód elektryczny nowej generacji z tymi wszystkimi nowoczesnymi systemami, które ma Kona i z całą tą ergonomią, na której oczywiście bazuje, to jest naprawdę bardzo dobra cena. To nie jest wygórowana cena jak za samochód elektryczny, który naprawdę aż tak dużo daje od siebie, bo Kona elektryczna to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry samochód. I tak oto, moi drodzy, wygląda Kona elektryczna, czyli przedstawiciel kompaktowych crossoverów w wydaniu właśnie elektrycznym. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się wszystkiego tego, co chcieliście się także dowiedzieć właśnie o tym samochodzie elektrycznym. A ja oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału MotoOkiem, bo właśnie dzięki Wam my możemy testować, pokazywać Wam coraz więcej i także poszerzać nasz kanał o nowych odbiorców. Dwa inne filmy także do zobaczenia na naszym kanale. No i co? Widzimy się w kolejnych testach. Dzięki, cześć, hej!